Dzień dobry. Dzisiaj mam do sprzedania Nissana Leafa 24 kWh, poliftowy, wersja Tekna, skóry, grzane siedzenia przód, tył, SOH około 74%, grzana kierownica, ładowarka pokładowa AC 6,6 kW, czyli więcej niż zazwyczaj jest na ogłoszeniach. I jak to wygląda? Mamy tak, 10 na 12 kresek. Zamknę szybę. Przy 88% mamy 106 km, przy 100% mamy jakieś 130 km do przejechania w lecie. Full LEDy. Co tu więcej mogę powiedzieć o tym samochodzie? Bez kolizji, zadbany, nagłośnienie Bose. No i tyle chyba. Jak będzie ktoś zainteresowany zakupem takiego samochodu, to w opisie jest, czy tam w komentarzu będzie więcej szczegółów, będzie link do oferty na Facebooku, więc każdy będzie mógł skorzystać. Przebieg 128 tysięcy niecałe kilometrów. Tym samochodem cały czas się przemieszczamy, więc on jest w ruchu. Tutaj te kilometry mogą rosnąć, aczkolwiek nie tak dużo. I zaraz Wam jeszcze pokażę z zewnątrz, jak ten samochód wygląda. Więc wygląda bardzo ładnie. Felgi 17-calowe. No i to wszystko. Zapraszam do zakupu. Cena na dzisiaj 5 sierpnia, właściwie 4 sierpnia, to 25 999 zł.